Czas rozpocząć czwarty dzień podróży. Jesteśmy jeszcze w Arizonie. Dzisiaj prawdopodobnie przekroczymy granicę kolejnego stanu. Ciekawe jakiego. Jesteśmy w miejscowości Lake Montezuma i trochę wyżej niż do tej pory, więc skończyły się na razie kalifornijskie i południowe upały. No w końcu, prawda? Ile tak mogą mieć? <laughs> Dzisiaj do, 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 do pokonania sporo mil. Przyznam, że na początku automatycznie nawet przestawiłem e, licznik w, w samochodzie, żeby wskazywał w kilometrach. No ale po kilku, no już chyba tak mogę powiedzieć, bo trzeci miesiąc, po kilku miesiącach tutaj jednak łatwiej w tych milach, uncjach, stopach i Fahrenheitach się poruszać, no bo wszędzie z lewa i z prawa to w nas trafia. Także jak widzicie, pogoda trochę inna, ale nie ma wielkiego znaczenia. Chociaż, chociaż tutaj te odległości są potężne i trzeba spoglądać na National Weather Service, taką pogodynkę, żeby wiedzieć, gdzie się udajemy i co tam nas może spotkać. Pozdrowienia.